Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka, a ze mną są dwa Ramole. Jedna stara twarz, czyli Omeg.
Dzień dobry wieczór.
I jedna nowa twarz. Niestety kolega stwierdził, że nie chce z nami nagrywać oraz że jest niemedialny, więc nie mogę go przedstawić, dlatego ja i Omeg będziemy się do niego zwracać Władco Chaosu. Czy Władca Chaosu się zgadza?
No, niech będzie.
<laughs> Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Oto Władca Chaosu. Pokażę wam jego hapeki. Niestety nie mogę go normalnie przedstawić, no bo tak jak mówiłam, zabronił mi tego. Już go tam Omeg zasłania, się pcha na pierwszy plan, proszę bardzo. Panowie, ja proponuję dołączyć do drużyny żółtej. Czy wszyscy wiedzą, jak to zrobić?
Mm, nie pamiętam. A, już wiem.
Escape i tam w taką tarczkę po prawej musisz kliknąć.
Ej, tam są jakieś nowe rzeczy takie dziwne.
Są nowe rzeczy, jest dużo nowych rzeczy.
A, to mapa.
Nagrywamy dla Was Terrarię z okazji update'a. Będziemy oceniać, czy nam się update podoba, czy nam się nie podoba. Na razie, jak widać, mamy nowy teren. Mieszkamy w górach.
No jakich tam gó- A, dobra, góry.
Są góry. Tam z tyłu. I nawet tutaj deszcz pada czasem. Kto zeżarł królika?
A, właśnie.
Żelek skacze.
Jakieś slajmy tam chodzą.
Mamy też paski hapeków. Dobrze, panowie, musimy zbudować sobie chatę, żeby przetrwać pierwszą noc. Więc zostańcie e, dzielnymi drwalami. Przestańcie chociaż na chwilę być ramolami.
Eee, tam.
No, wyglądacie jak ramole, no.
No ładny kapelusz mam.
Ty wyglądasz jak deszczowy ramol, a on wygląda jak po prostu ramol.
<laughs>
Zaraz będzie za mną...
Trochę ramol, zaraz ramol.
Tak. <laughs> Zaraz będzie za mną chodził i kierowniczko, kierowniczko, daj żelu. Daj żelu na pochodnie, kierowniczko.
Ciekawe, czy te kwiatki do czegoś służą.
Nie, no jeśli tylko chyba tak kosi po prostu. Patrz, jaki odważny, patrz go.
Też chyba więcej kwiatków jest niż było.
Nie, nie wydaje mi się. Chociaż może. Czy wszystkim odpowiada mieszkanie w górach, droga wycieczko?
Eee, hmm. Ja bym wolał w piekle.
Obawiam się, że tam jeszcze troszkę, zanim pójdziemy. Ale nie ma problemu, zbudujemy ci chałupę w piekle. Nie.
Króliczki! Wii!
Może wykopię tutaj, żeby zrównać trochę.
Muszę to zobaczyć.
Chociaż... Hmm.
Ja myślałam, że ty biegniesz się przytulać.
No przytuliłem, tylko takie jakieś były nianiuśkie.
A tak, tak przytuliłeś, że im łebka, łebki odpadły od ciśnienia, tak? <laughs>
Detal.
Oczka im napuchły.
No dobrze. Powiedzmy, że, że kupuję tę ściemę. <clears throat> Ale popatrz, jakieś takie krzaczki dodali.
No.
To za tobą.
O, tam się coś błyszczy.
A ty to jak sroka jesteś. Sztachu ci ukradnie. Znaczy, Lord Ciemności, <laughs> chaosu <laughs> i tyle z
A, I tyle. <laughs>
I wszystko popsute.
tajemnicy. Ta, i wylądował. I cały misterny plan. A, nie wytrzymałam zbyt długo.
To z pięć minut.
Tak jest.
No, bo ty samo zło jesteś.
Ale ja to, ja to wytnę, wiecie? I dalej będę do niego mówić.
Może tutaj zapełnimy tę dziurę, żeby było równo.
No też tak myślę. A nie, czekaj, to mamy zapełnić, zakleić dziurę.
Bo tu jest więcej do wykopania.
Dobra, to ja kleję dziurę.
Ciekawe, czy króliki teraz coś wyrzucają. Chciałbym mieć głowę królika, którą można założyć.
Czemu ten guide? Gdzieś była. Gdzieś była do czegoś. Guide, wyjdź mi stąd. Masz może więcej te, tej ziemi, tego błota?
Eee, parę sztuk.
Patrz, już tam wpierdziela jakieś grzyby, nawet się nie podzieli.
O, rybki można jeść.
<laughs> Rybkę.
Fuu!
Też mam rybkę.
Też mam rybkę.
Mam dwadzieścia H P.
To ja mam do ciebie, Lordzie Chaosu, pytanie, takie wiesz, ideologiczne. Zawsze je zadaję, kiedy e, pada wspominka o, o rybach, tudzież syrenach. Wolisz, jak jest <laughs> góra kobiety, dół syreny, czyli ryby?
<laughs>
Czy jak jest dół kobiety, a góra ryby?
Hmm. Czy to podchwytliwe pytanie?
Nie no, tak tylko wiesz, chciałam się dowiedzieć, jakie masz ideologie zapatrywania na świat i w ogóle. <clears throat>
No to niech będzie klasycznie, może dół ryby.
Ju.
No.
Tak naprawdę cokolwiek byś nie odpowiedział, byłoby ju. <laughs>
Dobra. Zako- zakopane tam? Nie, jeszcze jedna dziura.
Jeszcze jedną kratkę, jednej kratki nie ma.
No to mam jedną.
Jestem przekonana, że Lord Chaosu ma więcej, ale...
Nie da się. Co to jest? Ej.
<laughs>
<laughs> Chyba jakoś inaczej działa to
Czopek.
Coś ty zrobił.
zakopywanie.
Dobrze teraz.
No ale miałem jeden kawałek ziemi i zrobiły się z niego dwa.
Popatrz, jesteś jak Jezus.
No.
<laughs> To przez tą brodę.
Czapkę już mam, ale to nie ja, ja nie mam. A to broda jest? Nawet nie wiem, czy ja mam brodę.
To nie jest broda, to jest broda chyba.
Mi się wydawało, że to na ubraniu takie coś.
Ty, to jest jakaś taka kufa wieśniacka. Ja myślałam, że to broda jest.
No właśnie nie wiem.
Ej, to ty nie wyglądasz jak Ramol.
<laughs>
Po prostu jesteś źle ubrany.
Te rękawy tak trochę nie do koloru.
Panowie, ja nie chcę nic mówić, ale zbliża się noc. Więc ja...
Lądowisko jest gotowe.
No to tak jak w Minecrafcie, wykopiemy wielki dół. <laughs>
<laughs> Dobrze, więc ja buduję nam podłogę.
Ej, co tam lata?
Sikorka, sikorka.
Zabić.
Tak, ale tego slajma to nikt nie zabije.
Eee.
Najlepiej, żeby mnie tutaj zabił. Nie! Takich mam rycerzy, takich mam rycerzy.
Ramoli.
Ramoli, za sikorką to się uganiają, ale żeby mi pomóc, to od razu, że nie.
Ja wykopię cokolwiek tu jest. Albo nie.
Ej, bo tam są na ziemi jakieś rzeczory i dlatego to się tak nie chce stawiać. Jakieś takie ni to grzyby, ni to piaski.
Gdzie?
Takie, popatrz, takie szare kropki takie.
No, ślepy jestem.
No najwyraźniej.
A, to!
No i dlatego się nie chce.
Hmm.
Czekaj, tu będziemy mieć piękny domek. Tylko musimy tak...
Chcesz, chcesz drewna?
No to stawiaj drewno.
Jak tu się rzucało?
Nie pamiętam. Daj. Nie będziemy mieć drzwi.
Sztachu coś tam kopie.
No on to wszystko ukradnie.
Ja mam dziewiętnaście cyny. Coś tam wykopałem.
Ja wam zaraz betonu naniosę.
<laughs> Betonu. Płotek jest!
Da się kopać beton?
Ja! I drewniana zbroja! Ja!
Tak od razu można robić?
Drewnianą zbroję można mieć i płotek.
Jak tu się kraftowało? Nie pamiętam. Crafting window.
Musisz tutaj do tego workbencha podejść i escape'a walnąć.
A.
Dobra.
Nic nie mogę zrobić. <laughs> A, bo oddałem drewno.
Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Czekaj, to ja ci rzucę, rzucę ci drzwi, żebyś postawił. Z jednej i z drugiej strony. Proszę bardzo, jedne drzwi. Jak tu się... O, jest. Proszę bardzo. Musisz wykopać tym.
Hmm. Coś nie bardzo.
Nie da... Jak to się nie da? Umrzemy!
No nie mogę. Przynajmniej siekierą nie mogę.
No weź przestań, mnie nie strasz.
Kilofem mogę kopać. Okej, drewno.
Da fuck. Coś spsuli w update'cie. To nie powinno tak działać.
Może tak było, tylko nie pamiętam.
Nie, mi się wydaje, że drewno zawsze trzeba było kopać yy,
Właśnie mi też.
Czy to zawsze się tak
siekierką.
No.
wolno chodziło?
Chyba tak.
Tak, tak mi się zdaje. O, ściany jakoś lepiej się buduje.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No.
Oj, oczywiście źle ściany położyłam, ale to nic.
Dachu nie ma. Slajmy atakują. Hmm. Już posadzę drzewo.
Taka dziwna muzyczka w ogóle.
E, nie da się drzewa.
Takie w ogóle jakieś takie dziwne dźwięki.
E, można surowce wyrzucać na podłogę?
Tak, masz do tego jakiś klawisz.
Wyrzucaj.
T chyba domyślnie.
Albo Q. Mi się wydaje, że Q, ale mogę się mylić.
Jak zresetowałem, to miałem T.
Aha.
Ale sobie zrobiłem na R.
A, to mam te, tylko że Młocia zajumała mi beton.
To nie ja! <laughs> Kupse.
To zerknij se w swoje
Może ja.
Kupse.
kieszonki.
Beton?
<laughs> Kupse.
O, mogę coś zrobić. Płot.
Masz.
Ja tam chcę na górę wejść jakoś.
Pochodnie, myślę, to dobra inwestycja.
No to próbuj.
No, zjaram chałupę zaraz.
Wcale by mnie to nie zdziwiło.
O, wyrzuciłem? <laughs>
<laughs> Proszę bardzo.
A, i podobno chyba da się na ścianach stawiać, znaczy tych z tyłu jakoś pochodnie.
Pozwólcie, że was oświecę. Zrobiłam wam drabinę.
Slajmy tutaj się dobijają.
Nie wejdą tu chyba.
Kto wie.
Z naciskiem na chyba. Popatrz, jaki tam odważny już poleciał. Biedne slajmy bić niewinne.
No, wie... O, coś słyszę.
Ognisko można robić.
Słyszę zombie. O, jaki fajny.
Ja! Zombie kosmita z czymś na głowie takim śmiesznym.
Wykopałem dziurę oczywiście.
To idź go zabij, tego...
Czy one mają te takie, no, jak to się nazywało? Akwarium na głowie?
Tak, tak wyglądają troszkę.
Ej, on rozwala drzwi chyba.
Jest to niewykluczone. <laughs> Czyżby wam coś weszło do środka?
To może się źle skończyć.
Ja się skitrałam na górze.
Odłamkowy właduj.
E, spoko. <laughs> Coś wyrzuciły?
Ten, co drzwi nam rozwala po lewej.
Nic. Ten jest normalny.
Bijcie dziadów. Ja tu sobie grzecznie wszystko skleję.
O, tam idzie jakiś Frankenstein.
Ja, ale widzisz, on ma jakieś takie w ogóle...
No.
Jest taki posklejany. Co on... A to ma chyba strzały w sobie, nie?
Jakieś różne rodzaje. Właśnie nie wiem, co to.
Update do Terrarii, dobra sprawa.
Więcej H P chyba miał.
Kolejny.
O, Saturn tam świeci.
Gdzie? Nie widzę, czekaj.
Chociaż to chyba Neptun czy tam Uran.
Tak. <laughs> Planeta z kółkiem.
Bo ma pionowy.
<laughs>
O, a z prawej też jakiś zombiak. Dobra.
Ściany mi się skończyły.
Teraz kurde się nie zdziwię, jak zaraz Blood Moon będzie.
<laughs> Ty, popatrz, jakiego on ma śmiesznego, takiego błazna.
No ja też. Idzie teraz jakiś łysy.
Nie łysy, tylko z czaszką zamiast głowy.
No czyli łysy.
Ale rozkosznie.
No, ten miecz nawet jest teraz użyteczny.
To trzymaj, młociu, beton i coś zbuduj.
Z betonu zrobimy sobie dach, to takie logiczne.
O, słyszałem gwiazdę. Teraz ją zakoszę.
Najlepiej, a ty ogon masz?
Jaki ogon?
Ogon masz?
Co?
No drzwi zostawiłeś otwarte.
<laughs> No.
Jeszcze się cieszy.
Nie zamykajcie drzwi.
No teraz kilof niestety już tak nie odrzuca, nie da się stonlockować. Przynajmniej ten słaby.
Dobrze wam tak.
No zobaczymy, czy, czy rozwali te drzwi.
O! Omegu, popatrz, zmienili ten kominek.
O.
A szkoda, bo tamten był całkiem ładny.
Kiedyś był taki okrągły.
Tamten podobał mi się bardziej. Jeszcze jest ognisko. Nie wiem, do czego służy ognisko.
Postaw w domu, na pewno nic się nie stanie.
Można ten, regenerować sobie H P przy ognisku. To ja wam postawię.
Mm. O, oko.
To całkiem normalne, że coś nam płonie w domu, prawda?
Dobra, zamknę drzwi na razie. Chociaż oko no, pewnie wleci, znając życie.
Nie jestem pewna, czy nie powinniśmy rzeczywiście tego domu z betonu budować.
<laughs> Na razie się nie pali.
Jest spoko. Wszystko pod kontrolą.
Dopóki mamy drzwi.
Trochę ich tu się nazbierało.
No to ja was mam po to ramole, żebyście mi tutaj pilnowali, żeby nas nic nie zjadł. Tak, ja wiem, jestem estetik nazi.
Zaraz cię oko zje.
Nie! Wąt mi stąd.
Oko na suficie.
No bo ja musiałam wyrównać, bo...
O, to jakieś inne takie zielone.
Ja... To jest zgniłe.
Dobra, chyba jednak nie otwierają drzwi.
Mam dziwne przeczucie, że nie przeżyję. Idę sobie zregenerować hapeki na dole. Ciekawe, czy to tak super szybko odnawia, czy tylko trochę. Wcale nie odnawia. A nie, odnawia. Jeden na sekundę.
Ale to normalnie tak się odnawia przecież.
Naprawdę.
No i bez ogniska. <laughs> No.
Jak to? A to na dupę nam ten, to ognisko, przepraszam bardzo. Ej, naśmieciłeś mi.
Ci, ci na dole mi się nie podobują. Oni jakoś wióry rąbią tam.
No możliwe, że coś tam robią.
No to ten, bij ich. Pomóżmy mu, bo przecież sobie nie poradzi. A nie możemy ich wepchać do ogniska po prostu?
No.
Dobra. Tu moje Aesthetics Nazi podpowiada mi, że potrzebujemy jeszcze jednych planków.
O, a tu jakie? Co to jest?
Mega oko.
Latająca ostryga?
I te planki będą tutaj, nie tutaj.
Chyba wykopałem drzwi. Albo to nie ja, nie wiem.
To ja tu dzielnie buduję, a wy zsyłacie na nas zgubę.
<laughs>
Ja, planki tak śmiesznie spadają, jak się je...
Kto ma drzwi? Bo ja nie.
O kurde, o kurde. Jakieś kraby mnie tu atakują, pomocy. Czegoś nie rozumiem. Zaczęłam rozkopywać te planki i, i się zaczęły robić tak, jakby było ich więcej.
Znaczy jak?
A ja chcę je zdjąć, chcę je całkiem. One się przesuwają.
Ja próbuję nie rozwalić domu. Sztachu chyba ma drzwi.
Jak zdjąć to cholerstwo? Nie, napsuli mi tutaj, nie rozumiem. A juto. Tak? A, teraz wszystko się...
Omeg, wyjdź z framugi, dam ci drzwi.
Wszystko się teraz kilofem ściąga.
A.
I planki się ściąga kilofem, a jak się wali w nie młotkiem, to się przestawiają.
Hmm, coś tam pozmieniali.
To jest dosyć duża i istotna zmiana.
No to walka kilofem w domu może nie być e, najmądrzejsza.
<laughs> Zdecydowanie. Pół odcinka będę układać planki tutaj, żeby były równo. Proszę, jest ślicznie. Co wy na to, żeby dół zrobić kamienny? Przebudować go troszkę. Jak tylko przetrwamy noc.
No, a mamy już kamienie?
No, Sztachu tam, znaczy pan chaosu i ciemności <laughs> przyniósł.
A, beton.
Już myślałam, że mnie to zabije.
Meteorytem dostałaś.
Szkoda.
Widziałam właśnie. Aż po prostu przez chwilę przestałam oddychać.
Hmm. Nic tu nie idzie, nic. Dobra.
Dobra, ja tutaj ładnie ścianę nam robię, żeby...
Ach, jak dobrze, że można chodzić bez skakania.
Tak, to jest chyba najlepsza zmiana do tej pory.
Chociaż dalej skaczę z przyzwyczajenia.
Mhm. Ale to, że tak jest równiutko i można sobie tak pyknąć, fantastycznie.
No, o, guide w ogóle tu gdzieś zakopany chodzi.
Schody można...
No to i dobrze.
Schody można fajne teraz zbudować dzięki temu.
Jeszcze noc. O.
Wydaje mi się, że jest dłuższa niż była, ale mogę się mylić.
No, jakoś tak.
To jakoś tak długo, długo. Dobra, to piętro pod spodem będzie kamienne, a tutaj sobie zrobimy drewniane. Na górze.
Dobra, zamknę drzwi. Albo zom- zombiaków jeszcze zakoszę.
Mam dziwne wrażenie, że jest łatwiej.
Nie wiem, mi się nie wydaje. O, zaraz umrę.
Obronię cię!
Jaki syf.
Nie syf, tylko cię obroniłam.
Syf znaczy tyle tutaj jakichś rąk i nóg się wala. Faktycznie jakieś strzały połamane takie.
Gdzie jest Lord Chaosu?
Kopię beton.
Poszedłem na polowanie.
Patrz, jaki odważny. Wszędzie zombie, a ten...
Dobra, muszę się zregenerować.
Chcecie grzybki?
Daj. A za ile handlujesz grzybami?
Z czego się... <laughs>
pięć złotych.
<laughs> pięć złotych, dobrze. To chcę. Jak będzie rano, idziemy po kamień.
Ja mam trzynaście srebra mam.
O, ty koksie.
Z czego się te potionki robiło? Z grzybów i co? Woda?
Z grzybów, wody i tych kwiatów różnych tam.
Czy coś? Szkło trzeba mieć? Nie pamiętam.
No szkło trzeba mieć do pustych potionków.
Ale te, pro, te najmniejsze jakoś chyba prosto się robiło. Bez szkła. Jak mi się zdaje.
To chyba nie, to chyba się kupowało w tym sklepie.
Hmm. Zaraz gajda trzeba przydybać.
Nie żyje, umrzył. To co, mamy poranek.
Jest tam gdzieś.
Będziemy się powoli żegnać i w następnym odcinku idziemy kopać kamień.
Beton.
Beton, <laughs> przepraszam, beton. Tak? Nie? Nie wiecie, panowie?
Ja się bałem.
Idziemy, idziemy. A ja mam trochę betonu w skarpetkach jeszcze.
Dobrze, to będziemy mieć jeszcze więcej. A ciebie wrzucimy do rzeki razem z tym betonem w skarpetach.
Oddałem ci beton.
Popatrz, jak się wystraszył od razu. Dobra, to co? Żegnamy się. Ze mną był y, Władca Chaosu i Ciemności.
Tak, to ja byłem.
Tak. I ze mną był Omeg.
Papa.
Dzień dobranoc.
To jestem ja. I co? Raz lama, zawsze lama. Do zobaczenia w następnej Terrarii. Trzymajcie się. Cześć.